Hej, peace and love, witajcie na moim live'ie socjologii złodziejstwa. Będziemy rozmawiać o tej bardzo niebezpiecznej dla światowego establishmentu książce pod tytułem O istocie spółdzielczości Edward Tylor. I, i tu mamy tak, o tych chrześcijańskich socjalistach i o hasłach Bucheza. Natomiast, tak jak mówię, zanim, zanim zaczniemy y, czytać tą naszą książkę, to będziemy sobie czytać tekst Edwarda Abramowskiego Związki przyjaźni. <clears throat> Przypominam, Emilwia, hej, Emilwia, a, Emilwia, tak. Hej, witaj. Twój profil? Dobrze. Aha, coś tam masz fajnego, dobrze. Ja cię chyba nawet obserwuję, wiesz? Ale na wszelki wypadek to, to cię o, o, odbiorę ci obserwację i teraz cię zaobserwuję i jesteś dzięki temu łatwiejsza dla mnie do znalezienia. Dobra. Ech, zapraszam was, tak. Andy, hej, peace and love. Słuchajcie, Edward Abramowski, Związki przyjaźni. Ci, którym nie daje spokoju nędza ludzka i upadek ojczyzny, stoją często wobec pytania, gdzie i czym jest ta potęga wybawicielska, za pomocą której można by życie uczynić lepszym i szlachetniejszym? Szukamy jej na wszystkich polach pracy, a zarazem czujemy instynktownie, że jest jakaś jedna, najważniejsza rzecz podstawowa, która gdyby została yy, odnaleziona i zdobyta, rozstrzygnęłaby wszystkie zagadnienia i dała oręż prawdziwy, niezwyciężony do zwalczania zła. Instynkt ten nie jest złudzeniem naszym.
Taka potęga jest do wzięcia i jest pośród nas, a nazywa się przyjaźnią. Ten oto kółko tutaj jest związane z przyjaźnią, jest to hipisowski symbol pokoju i miłości, czyli pacyfka. Yy, poczekajcie, Emilia, tak. Anetka, I like drip. O, Mercedes nie. O, ogień, witaj, witaj. Dobry wieczór, Kamilu. Słuchajcie, <clears throat> dzisiaj miałem taki live z mistrzem i tam rozmawialiśmy o praktyce, natomiast tutaj na tym live'ie mówimy o teorii, więc czytamy, yy, czytamy tą bardzo niebezpieczną dla establishmentu książkę Edwarda Taylora o istocie spółdzielczości. Mhm. Słuchajcie, i tutaj wczoraj czytaliśmy o hasłach Błocheza, czyli chrześcijańscy socjaliści Ludlow, Maurice Kingsley, Neil Hughes i inni, którzy utworzyli w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym Towarzystwo Propagandy swych idei, Society for Promoting Working Men's Association, czyli dla świata pracy, ale pamiętajmy, nie te przewroty socjalistyczne, tylko i, i, i rewolucje komunistyczne, tylko rewolucja spółdzielcza. I jak widzimy, ilość ludzi zaangażowanych w te działania była tak wielka, że siłą rzeczy musiało z tego coś wyniknąć, tak jak z ilości prób przeprowadzonych przez Edisona w celu wytworzenia żarówki musiała wyniknąć w końcu żarówka. To znaczy, słuchaj, Mirek Tumaj, Mercedesy nie wiszą, Mercedesy jeżdżą, chyba że stoją w garażu albo gdzieś tam. <laughs> Mirek, coś ty, ja, ja, ja jestem zwolennikiem Citroena, ewentualnie Forda. W życiu bym nie dał pieniędzy za Mercedesa. No to bez przesady, coś ty, Mirek, nie, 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 nie daj się otumanić, no coś ty. Płacisz, płacisz po prostu za znaczek. I wiesz, za znaczek płacisz połowę pieniędzy. Dobra. I słuchajcie, czyli również w propagandzie, i mówiliśmy o tym co-partnership system, czyli słuchajcie, czy jak partycypacja, yy, nie mam na ścianie Mercedesa, coś ty, skąd ci to przyszło do głowy? Nie mam. Ja w ogóle Mercedesa w życiu nie widziałem na oczy. Znaczy, Kiedyś widziałem, ale kurde, nawet nie pamiętam gdzie. Hej Aniu, witaj. Peace and love. Miło cię widzieć. E, dobra, i słuchajcie. Czyli Co-Partnership System to jest ten, który mieliśmy jako tą partycypację pracowników, czyli nie, jak to było? Nie partycypację obywatelską, bo to jest co inny, inny termin, tylko akcjonariat pracowniczy. O, dokładnie, akcjonariat pracowniczy. Nie no, coś ty, Mirek, nie. To wydaje ci się, tu nie ma Mercedesów. To jest porządna, hipisowska yy, robota anarchistyczno-pacyfistyczna. Mercedes, Mercedes by tu po prostu nie pasował. Agatka, Agatka miła moja Agatko, hej, peace and love. Co u ciebie słychać? O, Kinga, Kinga, witaj. E,
Hej.
halo?
Cześć.
Cześć Kinga, miło cię widzieć.
Słuchaj, ja tak spontaninie, bo mamy taką ciekawą rozmowę. Czy ty się orientujesz?
Tak.
E, bo rozmawiamy na temat wody, że w U K zamiast chlorowania joduje się wodę, a tutaj Krzysiu pisze, że
Tak. Nie, fluo, fluoru, fluoryzuje się.
gdzie w U K?
A w U K? Nie, wiesz co?
No tu mi Ania pisze, że w U K jod dodają do wody.
Aha, tak, jest jodowana woda, tak. Jest jodowana woda, ale to nie zamiast chlorowana, bo chlor zabija bakterie, a jod, a jod to ma takie właściwości prozdrowotne.
Jod. Czy ja ci przeszkodziłam, bo ty masz jak, jakieś tam rozmowy może, albo coś.
Ale to znaczy ja tu mam live'a o spółdzielczości.
No to gadaj.
Tak? Aha, dobra.
To gadaj. Śmiało, Leszek.
A, ale, ale nie, to przyśniesz pewnie. No ale to dobrze. To jak masz dobrze zaspać, to czemu nie? No.
Nie, no ja żartuję, uciekam, nie będę ci, nie będę ci tyłka zawracać.
O, widzisz. Nie.
Myślałam, że może masz wiedzę.
Nie, spoko, możesz sobie być na okienku, tylko, tylko ten.
Ja nie jestem na okienku, tylko my wspólnie prowadzimy live, więc...
A właśnie. Aha, to ty masz swoich widzów tam.
No. Tak jest. Dobra, czekaj, jak cię, jak cię zrzucić teraz?
A rozumiem.
Poczekaj. Poczekaj, bo ja nie wiem.
A to ja się nie znam, nie wiem.
Jezu, nie to. Poczekaj, bo już, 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 już cię wyrzucam.
Ja nie mam pojęcia.
Czekaj.
Tak, dzięki.
No, mm, pa, pa, pa.
Trzymaj się, trzymaj się, Kinga.
Pa.
Całuski, pa. O, o ja ogień. Dobra, słuchajcie, ale ja mam dzisiaj jeszcze... Agatka, ja mam do ciebie problem, prośbę, bo widzę, ja ogień, zaprosiłem cię na okienko, ale nie ma cię.
Y, czy byłabyś miła mi coś zaśpiewać? Y, to znaczy dyżur? Nie, ja nie mam dyżurów. Tak, to dobrze, to chodź na okienko, zaśpiewasz i potem sobie ten. Dobrze? Słuchajcie, chciałem wam pokazać Agatkę, która jest ten. Tylko jakbyś mogła, wiesz, no, wejść, wejść na okno. Co zrobić, jak z nosa leci? Są takie do psykania do nosa, na zatoki. Takie kupuje się w aptece, tylko nie wiem, jak to się nazywa. No. Czekaj. Nie mam. Nie mam możliwości cię zaprosić, musisz ty poprosić. Mhm. Słuchajcie, w każdym... O, Master of Light, witaj. Czyli słuchajcie, zanim Agatka wejdzie, to wam powiem, że tak <clears throat> z całej masy y, najrozmaitszych prób i błędów, o tym żeśmy wczoraj rozmawiali, metodą prób i błędów, y, dzięki y, Master of Light y, jesteś, y, no nie, nie szastajcie, nie szastajcie y, zasobami. Ścięcie troszkę włosów, troszkę pan zarósł, zyga. Y, nie, wiesz. No. <laughs> Moja dziewczyna też mnie prosi. Dużo ludzi mnie prosi o takie rzeczy. Ariana Skims. O kurczę. Laosi hao. Tyle umiem. <laughs> Myśli są banialuki, że się rozda po jednej akcji stoczniowcy. Nie, no to, to tak nie działa. Pa, y, akcjonariat pracowniczy to są ci pracownicy, którzy chcą, rozumiesz, ci, którzy chcą tych akcji. A jeżeli wiesz, jeżeli na przykład ktoś nie jest tym zainteresowany, to dostaje pieniądze. Natomiast akcje dostają ludzie, którzy, którzy są związani z firmą, którzy pragną dobra tej firmy i którzy chcieliby, żeby chcieliby, żeby ta firma yy, przy, była ich miejscem pracy, ale zarazem przynosiła dochody i żeby była stabilnym miejscem. No.
Słuchajcie, i teraz tak, dobra, dalej będziemy czytać. W ten sposób drogą kompromisu dwóch sprzecznych zresztą z sobą idei powstał tak zwany socjalizm produkcyjno-spożywczy. Słuchajcie, i to jest najbardziej optymalna fir- forma, bo później jeszcze możemy dodać do tego y, sektor usługowy, ale produkcja i konsumpcja to są tak jak dwie strony monety. Wyprzedaży bezcenowej. To znaczy wyprzedaż bezcenowa to jest taka, kiedy y, robisz licytację, tak? No i dobrze, no możesz robić y, licytacja, tak. Licytacja jest najlepszą formą dla sprzedającego, ale też nie zawsze, bo pamiętaj, że licytacja tylko wtedy jest dobrą formą, jeżeli jest duże zainteresowanie, jeżeli jest popyt na dane dobro, bo jeżeli, kurde, <laughs> przychodzi ci tylko jeden licytujący i jego pierwsza w ogóle wywoławcza cena jest, już musi, bierze po niej, no to to się nie opłaca sprzedającemu. Dobra, i słuchajcie, czyli mamy te, te, te dwie strony jednej monety, czyli konsumpcję i produkcję. I w pewnym momencie może się okazać, że jeżeli mielibyśmy, tak jak na przykład było w wojsku, kiedy mieliśmy własne, własne pola i własne ziemniaki, ale to oczywiście były tylko takie eksperymenty, akurat u nas na batalionach było, to pewien, w pewien zasób się oszczędzało i tak naprawdę cała produkcja i konsumpcja odbywała się w obiegu zamkniętym, co bardzo obniżało koszty i, i całą resztę zasobów ekonomicznych można było przeznaczyć na dobra niedostępne. Czyli powiedzmy, jeżeli byśmy stworzyli, słuchajcie, bo na przykład w takim regionie Francji, który się nazywa Mandragona, zawsze można ustawić bardzo dużą cenę początkową do otwarcia pozycji, ale to wtedy, wtedy się, no, jak nie ma, bo to zależy jak, jaki się przyjmie model licytacji, ale jeżeli jest licytacja, że towar musi zostać sprzedany, no to wtedy się spuszcza z ceny. I czasami może być tak, że coś, co kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, zostanie sprzedane za trzy tysiące na przykład. Także tu No zawsze jest ryzy- znaczy jest ryzyko po prostu. Licytacje były dobre na przykład za komuny, bo wtedy każdy towar, jakikolwiek był na rynku, miał dużo więcej kupujących niż, niż ludzie, którzy chcieli go sprzedać. Więc każda licytacja była korzystna. W tej chwili to tak wcale nie jest. Słuchajcie, nawet pamiętajcie, licytacje komornicze są, no, nie cieszą się nadmierną, nadmiernym zainteresowaniem i właśnie dlatego na przykład rzeczy, które są sprzedawane przez komorników, są sprzedawane bardzo, bardzo tanio, ale to właśnie z tego yy, dzisiaj trzydzieści jeden lat od katastrofy, a no tak, no to przykre, to było przykre faktycznie. Znaczy, słuchaj, no w zasadzie jeżeli masz jakiś przedmiot, który ci leży niepotrzebnie, to nawet je, jeżeli go sprzedasz za dziesięć złotych, to jest to po prostu dziesięć złotych, które masz, a przedmiot byś wyrzucił po jakimś czasie. Więc jest to zawsze jakiś, jakiś przychód, nie? Dobra. Gdy kooperacja spożywcza, wśród której posiada... Aha, i teraz słuchajcie, hmm, czyli mamy drogą kompromisu i słuchajcie, o, jesteś Agatka, słuchajcie, chciałbym wam przedstawić pewną, opowiem wam historię. Wam historię. Kiedyś na taki daleki o, i spotkałem takiego kocmołucha, który miał talent i tam sobie mruczał pod nosem. Słuchajcie.
E, tylko że nie mogę się właśnie tutaj e, <clears throat> pokazać, bo kamerki nie mogę włączyć, wiesz?
Tak.
No, coś.
O królowo Aleksandro, bardzo chętnie bym cię zaprosił na okienko, ale wiesz, że nie mogę, bo Ania mi zabroniła, więc przykro mi, ale miło cię widzieć, miło cię widzieć i bardzo, bardzo sobie cenię, że kochasz Jezusa Chrystusa i chciałbym ci tak zasugerować, żebyś kochała go bardzo, bardzo mocno.
Także poczekaj chwileczkę.
No, Agatko,
Nie, nie podłączę się na, na kamerkę, bo nie wiem dlaczego.
no to śpiewaj, po prostu śpiewaj. A potem się...
No po prostu mam przekreśloną kamerkę i, i nie wiem dlaczego nie mogę.
A to pstryknij, dotknij tą kamerkę i potem na dole masz takie zaakceptuj.
No dotkłam.
Mam kamerkę, nacisnę.
O masonach sądzę, że są bardzo, bardzo pożyteczni, bo dzięki nim mieszkamy w domach. Mason to jest inaczej murarz. A mm, są też tacy ludzie, którzy używają tego, podszywają się pod murarzy i robią sobie jakieś, o, okiem słowika, hej.
Jezus.
No, no właśnie.
No, chyba nie będzie, chyba nie będę mogła się pokazać na kamerce niestety, bo ja nie umiem tego <laughs> zrobić coś ostatnio.
To nic, to zaśpiewaj coś, yy, Agatko.
Aha, no to zaśpiewam po prostu.
No,
Bo y, u Roberta też nie mogłam, wtedy pamiętam.
tak. Conan, yy,
Wiesz co, ja się może rozłączę, ja się jeszcze raz roz- rozłączę i podłączę, może będę mogła.
no to dobra, próbuj.
Spróbuję, dobra?
Wiesz co, Conan, muszę cię wyciszyć, ponieważ yy, obraziłeś moją, mojego gościa, czyli królową Aleksandrę. E, tak. Trafiłem, będzie... No tak. Dobrze. O,
O, tera, teraz jest, o. Teraz mi się uda.
o dobrze. O, jest, jest.
Tam trzeba zaakceptować jakoś.
To jest taki kocmołuch, którego widziałem, jak pierwszy raz zobaczyłem tego kocmołucha, jak siedział przy piecu i tam takie dwie siostry niedobre dały mu zadanie od, oddzielać groch od popiołu, tak. No. I sobie podśpiewywał ten kocmołuch. No to pokaż, pokaż tutaj naszym, naszym yy,
Tak jest. No, zaśpiewam oczywiście tutaj dla widzów twoich, y, bo ja już nie pamiętam, kiedy ja robiłam e, live'a, a to chyba tego dlatego, że, że ludzie nie są w porządku, tak?
tak. No.
Bo tutaj też widzę, że u ciebie też ktoś tutaj coś próbuje głupiego powiedzieć, więc od razu już powiem, że takie osoby to są, no,
Nie, nie, słuchaj, Agatka, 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 dobrze, cicho, śpiewaj.
no ja nie lubię takich ludzi po prostu, Leszku.
Wiem, wiem, że nie lubisz. U mnie się nauczysz ich kochać, no.
Aha, chyba że tak. Chyba że muszę zaakceptować to, że, że ktoś cię obraża, tak?
Tak. Dawaj. Nie, nie, nie zaakceptować, po prostu olewać to, no.
<clears throat> Tak? No to dobra. Jak mówisz, no to dobra. Dla ciebie to w sumie uczynię, ale powiem ci, że bardzo mi jest przykro, że tu jak przyszłam, to zobaczyłam właśnie takie przykre rzeczy, no.
Oj, dobra, dobra. Agata, ja muszę z tobą psycho, psychoanalizę zrobić, bo ty, no, dawaj, dawaj, ty pięknie śpiewasz, a, a za dużo gadasz. <laughs>
No, no tak, owszem, tylko że ja chamstwa nie lubię, także to mówię od razu.
Ja wiem, wiem, Agatko. O, właśnie, tutaj jest Ania i Ania w razie czego to po prostu załatwi ten problem złych ludzi. No, no to śpiewaj ty.
Aniu, załatwisz ty problem tych złych ludzi, żeby Leszka tutaj nie obrażano?
Ale mnie, słuchaj, do, dobra, Agatka, bo śpiewaj.
No tak, ale i dlatego właśnie mówię, żeby cię nie obrażano.
Uwielbiam. Słuchajcie, Agatka jest przecudowna i powiem wam tak, ona była taki kocmołuch przy tym, przy tym piecu, ja się wystraszyłem w ogóle, ale jak się umyje, to całkiem ładna dziewucha.
Wystraszyłem się. Tak, no oczywiście, jak widzicie, jeszcze przed spaniem wcale źle nie wyglądam, nie? Także poczekajcie chwilę.
No.
<clears throat> Nieważne jak się nosisz, tylko jak się pokazujesz, nie? No właśnie.
No, tak.
Leszku, ja mam utwór taki dla ciebie i dla twoich widzów oczywiście.
O, rzeka marzeń pewnie. Czy, je, czy, czy tą, czy no, Groszki mrówie.
Nie, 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 nie. Nic z tych rzeczy. Nie, nie.
Nie?
Mm-mm.
O, to nawet niespodzianka będzie.
Nie, tym razem nie. Coś bardziej takiego uspokajającego zmysły, ciało, na dobry sen. Chciałabym oczywiście dla ludzi dobrej wiary, dobry, dobrych serc. Na życie patrzysz bez emocji, na przekór czasom i ludziom wbrew.
Uuu!
Gdziekolwiek jesteś, dzień czy w nocy, oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głowę, podnosi krzyk. A ty z daleka, Leszku, bo tak lepiej. I w razie czego nie tracisz na lajwie nic.